Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Troszkę mnie tu nie było, ale jakoś tak, nie wiem, te weekendy ostatnio mi zleciały strasznie szybko. Do tego w zeszłym tygodniu pewnie gdzieś na Instagramie miałam wychodne. Normalnie tak byłam podekscytowana, bo już dawno nie byłam, wiecie, tak po prostu w damskim towarzystwie, a jeszcze w takim towarzystwie jak moje koleżanki, to jest po prostu... Nie mogłam się doczekać po prostu tego wyjścia, więc w ogóle nie planowałam nic innego. Ale zatęskniłam oczywiście za nagrywaniem. Dzisiaj mam ładną pogodę, więc tym bardziej chce mi się nagrywać. Wiecie, jak wstaję i leje deszcz, jest tak pochmurno, to aż mi się naprawdę nic nie chce robić. A dzisiaj jest pięknie, więc nagrywam i zaraz lecimy na spacerek. No i dzisiaj pomyślałam, że wrócę z denkiem, bo jak wrzucałam rano, wiecie, kolejną pustą butelkę do torebki z moim denkiem i mi wypadła, <laughs> to to jest znak, że trzeba zrobić denko. I właśnie produkt, który tam wrzuciłam, to był szampon z Ziai. Mam również zużytą maskę. I to jest kuracja kaszmirowa z olejkiem amarantusowym, szampon wzmacniający i tu jest maska wzmacniająca. Bardzo fajny zestaw, to już jest drugi mój zestaw, dostałam go od mamy i jest naprawdę fajny. Szampon super, domywa włosy, maska naprawdę daje taki, wiecie, odżywione są takie włosy po niej. Bardzo, bardzo mi się fajnie sprawdziły obie i bardzo fajnie rozczesują się włosy po tym, co u mnie nie zawsze się zdarza, więc ten zestaw polecam. Mam jeszcze właśnie serum, właśnie kończę jedno i mam jeszcze drugie, które jest naprawdę z całego tego zestawu najbardziej polecam Wam zdecydowanie serum. Również skończyłam wczoraj ten balsam. To jest jakaś szwedzka firma. Balsam jest naprawdę, naprawdę fajny, ale 100 razy bardziej polecam Wam masło, dokładnie takie tylko masło, tylko wiadomo na jesień, zimę. Balsam fajnie nawilżał, ale zawsze będę wspominać to masło, ponieważ to było najlepsze masło, jakie używałam, ale firma naprawdę fajne kosmetyki robi. I kolejną rzecz, którą zużyłam, zużywacie też tak, że nagle zużywacie kilka <laughs> produktów na raz, bo mi zawsze się zdarza, rzadko zużywam danego dnia tylko jeden produkt. Dezodorant Dove. U mnie się bardzo fajnie sprawdzają i zdecydowanie moje ulubione dezodoranty są w kremie. Kulek w ogóle nie lubię, bo to trzeba czekać, aż wyschnie, a mnie się zazwyczaj spieszy. Spray nie jest dobry na zimę, bo jest wtedy zimno, <laughs> a w kremie się zawsze sprawdzają. Zużyłam płyn micelarny z Garniera. Bardzo lubię ten płyn, to już jest moja, nie wiem, która butelka i zawsze się będzie u mnie sprawdzał, więc na pewno będę do niego jeszcze wracać.
Mydełko z Dove, teraz takie akurat mój mąż kupił Glowing Ritual Flower, Lotus Flower chciałam powiedzieć. Bardzo fajne, ja uwielbiam mydełka z Dove, one przepięknie pachną. Kiedyś Wam wspominałam we vlogu mydełka z Dove, znaczy nie wiem w sumie czy wszystkie, muszę kiedyś spróbować innego, bo ja akurat używam ten Macadamia chyba. Cudownie domywają gąbeczki do makijażu, więc polecam zdecydowanie spróbować. Szampon fioletowy z Joanny, bardzo lubię te szampony. Ładnie teraz podtrzymują mi kolor. Ostatnio Wam we vlogu pokazywałam ten szampon z Fanola, fioletowy, który super rozjaśnił moje włosy. Już widzę, że mi schodzi i chyba dzisiaj go sobie użyję, ale muszę Wam powiedzieć, że dwa tygodnie temu użyłam go właśnie pierwszy raz. Przepiękny był efekt i naprawdę długo się utrzymuje, a pomiędzy używam właśnie ten z Joanny. Mam tutaj maseczkę, Lisek, Chytrusek. W ogóle ta seria jest naprawdę fajna. Miałam właśnie świnkę Balbinkę i jakiegoś jednorożca i one naprawdę super nawilżają twarz, więc te mogę serdecznie Wam polecić, bo jest taki rzeczywiście widoczny efekt po ich użyciu. O, i najlepsze płatki ever pod oczy. Koniecznie spróbujcie, jeżeli jeszcze nie spróbowaliście. Już mówiłam o nich chyba w ulubieńcach i we vlogu i we wszystkim. Z Perfecty węglowe płatki pod oczy, redukcja zmarszczek, detoks. To jest rzeczywiście, jak je ściągniecie, macie tak wygładzoną skórę pod oczami, że to jest niesamowite. Więc super przed jakimś, wiecie, wyjściem, przed nałożeniem makijażu. Tonik z Simple, bardzo lubię serię w ogóle z Simple. One mają, to są bezzapachowe, takie bardzo delikatne kosmetyki, więc jak nie wiem co kupić, bo nie ma nic ciekawego, wiecie, na wukach, to zawsze wybieram po prostu Simple, bo one się wiem, że na pewno u mnie sprawdzą. I tu powinien być, o, krem właśnie, miałam też nawilżający krem Light, 12 godzin. Bardzo fajny, właśnie bardzo delikatny i na lato idealny, więc bardzo często wracam właśnie do tej firmy. Tutaj mam suchy szampon z Schwarzkopf Got to Be, Fresh Up i to jest Clean and Crisp. I to był taki właśnie cytrusowy zapach. Też lubię do nich wracać. Nie są tak dobre jak Isana czy Batiste, ale nie są złe, więc raz na jakiś czas kupuję. Żel pod prysznic, ojeju, ten żel był tak cudowny. W ogóle te Original Source są naprawdę fajne te żele, ale pierwszy raz mieliśmy właśnie jabłko melon. Pierwszy raz, czy to już drugi? On naprawdę pachnie, jakbyście takie rozkroili takie soczyste zielone jabłko i ten zapach to jest dosłownie ten żel. Jest po prostu genialny, więc na lato idealny żel.
Żel do twarzy, chciałam powiedzieć do buzi. Żel do twarzy z Bielendy Fresh Juice. Żel micelarny do twarzy z bioaktywną wodą cytrusową, to jest sok z pomarańczy. Bardzo, bardzo fajny. Wiem, że inne też są naprawdę fajne. Są, na pewno jest jeszcze ananasowa wersja chyba u Ani widziałam. Miałam też płyn micelarny, bardzo fajna seria, więc mogę Wam w ogóle polecić. Lubię kosmetyki w ogóle z Bielendy, fajnie się sprawdzają. Mydełko do rąk z Carexa aloesowe, to już Wam wspominałam, że ta rureczka jest za krótka, więc tak troszeczkę kiepsko, musiałam, wiecie, końcówkę wylewać <laughs> sobie na ręce, ale ogólnie fajne mydełko, troszkę już mam podziurki w nosie tych <laughs> antybakteryjnych tak naprawdę, bo ja preferuję takie nawilżające. Więc Carexa już tylko mamy tak naprawdę w kuchni, bo jak przychodzimy, to sobie po prostu myjemy pierwsze ręce w kuchni, więc wreszcie domu już jest, wiecie, takie zwykłe. Maska bąbelkowa z AA, oczyszczanie i energia. Ona była w ogóle szara, bardzo fajna, <laughs> mojemu synowi się bardzo spodobała, bo wiecie, przebijał mi takie bąbelki na twarzy. Bardzo fajna była, bardzo fajna buzia po tym, więc nie mogę, no nie mogę nic powiedzieć o niej, nie fajna. Ta była naprawdę fajna, z Perfekty, odżywianie, ujędrnianie, hydrożelowa maska na twarz i dekolt. O, była bardzo fajna, taka odświeżająca. Ta na pewno, to mogę na pewno Wam polecić. Ten kremik, raczej już tutaj nie wrzucam tutaj kosmetyków mojego synka, ale ten jest naprawdę fajny też, jak Wy potrzebujecie coś, macie gdzieś bardzo, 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 bardzo suchą skórę, to polecam tą ziajkę. Krem do pielęgnacji dzieci niemowląt od pierwszego dnia życia, bo on jest taki nawilżający. Często używam do stóp, bo w okresie letnim teraz one są takie wysuszone, jak chodzimy, wiecie, ciągle w sandałach, w japonkach, to na wieczór jak posmaruję sobie tym, to są rewelacyjne. Tu mam odżywkę, cudowną odżywkę, o której już Wam wspominałam nie raz, nie dwa. Z l'oreal Elvive Extraordinary Oil Fine Coconut Oil. Jest cudowna, najlepsza odżywka, jaką w życiu używałam do włosów. Musicie ją koniecznie sprawdzić. Mam nadzieję, że u Was się też sprawdzi. Już pisały się do mnie, że też kupowałyście i się sprawdziła, więc bardzo, bardzo mnie to cieszy. Ale jest rewelacyjna. Teraz właśnie mi kupił mąż szampon, bo prosiłam, bo mi się skończył właśnie szampon, żeby kupił mi na pewno ten sam. I również kupiłam maskę, której jeszcze właśnie nie używałam, bo też dopiero skończyłam maskę z Ziai. Ale mam nadzieję, że cała seria będzie tak samo cudowna jak ta odżywka, bo jestem w niej absolutnie zakochana. Po prostu wyszło im to elegancko. I ostatnie dwie rzeczy, nawet przelecieliśmy szybko przez te produkty, są takie buble <laughs> dla mnie, eyelinery. Wspominałam Wam w vlogu, jeżeli oglądacie, to będziecie wiedzieć. Tylko to było tak.
Ten kupiłam na eBay, bo to wiecie, okres pandemii i tak dalej, to nie chodziłam do żadnych sklepów, bo najpierw był zamknięty, a potem też. Ja w sumie jeszcze do tej pory nie byłam w żadnym Bootsie, w żadnym tym, jakoś tak nie spieszy mi się. I chciałam kupić coś po prostu na eBay, jakiś taki tylko eyeliner. I nie doszukałam, nie doczytałam, jak on naprawdę wygląda, bo jak zobaczyłam L'oreal Super Liner Black Velvet, to sobie pomyślałam, że to będzie cienki liner, bo takiego właśnie szukałam. Okazało się, że to jest taki, to jest taka gruba gąbeczka. I <laughs> nie wiedziałam, co z tym w ogóle zrobić. Wygooglowałam, jak to w ogóle wygląda, wiecie, reklamy i tak dalej. I niby one robią takie cienkie linie tą grubą gąbeczką. Nie wiem jak. Ja ją używałam jakby do... Robiłam sobie wtedy właśnie tym Scandaleyes z Rimmela i on już jest cieniutki, tylko tak jak Wam mówiłam, on się mega szybko kończył, więc ja sobie tym robiłam, jak się nazywa? Jaskółkę, tak? Jaskółkę, a wypełniałam tym. Ale to po prostu była masakra, więc nigdy więcej takich pisaków nie kupię, bo to jest w ogóle, to się momentalnie skończyło, a on był zafoliowany, więc to jest na pewno nie, że był otwierany i tak dalej. A to też do końca już po jakimś czasie on już był taki, wiecie, więc nie wiem, czy też, no ten kupiłam na eBayu i on był już taki, więc mógł być już otwierany. Ale no to była kompletna porażka i w ogóle nie, chyba już zostanę przy tym takim właśnie słoiczki z pędzelkiem, bo one się najlepiej sprawdzają. Nie wiem, co mnie podkusiło, że chciałam pisaka i takie cieniutkie robić. Chociaż w tej mojej opadającej powiece to tak z tymi jaskółkami nie bardzo, więc raczej sobie teraz tylko obrysowuję oko. No, ale to są moje zużyte produkty. Mam nadzieję, że się troszeczkę za mną stęskniliście. I o, pranie się skończyło. <laughs> Jak miło, aż się chce zejść na dół, prawda? <laughs> Może jeszcze do Was trochę pogadam, to może rozwiesi. Dobra, dziękuję Wam serdecznie, kochani, za to, że wpadliście na mój kanał. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już, mam nadzieję, niedługo. Pa, pa!